Cześć kochani!
Witajcie na kanale.
O Matko i Córko, witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale i dzisiaj przychodzimy do Was z drugą częścią akcesoriów plażowych. Tym razem odcinek poprowadzę ja. Ja zrobiłam zakupy głównie stacjonarnie, natomiast bez mierzenia, więc zobaczymy, czy rzeczy, które zakupiłam, są strzałem w dziesiątkę, czy też idą do zwrotu. Od razu na wstępie powiem, że właśnie jest to głównie odzież i obuwie, plus jakieś ręczniki.
Mam pytanie, kto widział odcinek z rzeczami plażowymi moimi, tymi, które zamówiłam na stronie H&M. A ten odcinek był totalnym niewypałem. Znaczy nie, że odcinek, ale rzeczy, które zamówiłam, były totalnym niewypałem.
No. I co?
Kto widział, niech mi napisze jakieś miłe słowo, bo mi prawdopodobnie będzie dzisiaj bardzo głupio i bardzo smutno, jak będę widziała te fantastyczne rzeczy od Pauliny.
Dobra, kochana, zasiadaj sobie na foteliku, bądź naszym głosem z zaświatów, a my przechodzimy do pokazania rzeczy plazowych.
Plazowych.
Pierwsza rzecz, która czekała jakiś czas w reklamówce na to, aż ją wyciągnę i Wam pokażę, ponieważ jest to sukienka z Pull&Bear i wreszcie właśnie nadszedł na nią czas i wreszcie mogę Wam ją pokazać. Zobaczcie, ona jest taka długa, z takim delikatnym rozporkiem i takimi frędzelkami. Jest taka dzianinkowa. Jest to produkt, którego moja mama by nie kupiła, ze względu na to, że powiedziałaby, że jest jej w niej ciepło. Ale powiem Wam, że ja na to nie zwracam uwagi. Wydaje mi się, że będzie to przeze mnie często jednak wybierana rzecz tego lata. I na festiwal będzie w porządku, i właśnie na plażę, na wakacje. Chociaż jeszcze nie wiem, czy gdzieś pojadę, no ale myślę, że to jest serio fajny produkt. I kupiłam ją właśnie na promce. Jest to rozmiar S, kosztowała 69,90. Myślę, że produkt warty swojej ceny. Taki wyjątkowy kolor. O, jestem naprawdę zadowolona. Nie wiem, czy to widać po mojej minie <laughs> i czy moja energia na to wskazuje, ale naprawdę fajna jest ta sukienka. Lubię ją. I teraz przymierzymy sobie jeszcze taki sweterek. Taki jakby potargany. Nie wiem, jak to określić.
No.
Ale taki w kontrolowany sposób potargany. Dobra, założyłam sobie jakiś strój kąpielowy, górę ze stroju i spodenki, <clears throat> żebyście mogli właśnie bez problemu mnie pooglądać i zobaczyć, jaki daje efekt właśnie ten sweterek oraz tamta sukienka. No i jak? Fajne, nie? Nie wiem jeszcze, jak ja to będę nosić. Ustalę to w trakcie stylizowania, ale wydaje mi się, że jest to fajny produkt. I to jest kolejna rzecz, do której pasuje torba z Tezenisa. <laughs> <laughs> Oni w tym roku trafili w dziesiątkę z tą torbą. Akurat taka była, to była jedyna torba i zobaczcie, do wszystkiego nam pasuje. No fajne. Podoba mi się. I to kosztowało, moi drodzy, prawdopodobnie tyle samo. Tak. 69,90, ale to jest już rozmiar XSS.
Mhm.
XSS. No, fajne, naprawdę mi się podoba.
Dobra, te dwie rzeczy masz w miarę fajne, ale czy to są rzeczy, które zabrałabyś ze sobą do hotelu i wyszłabyś w tym na plażę?
Nad Polskie Morze.
Aha, okej, dobra.
Nad Polskie Morze, tak.
Okej. Bo ja wiesz, ja szukałam czegoś takiego do Turcji, nie?
No rozumiem, rozumiem. No ale ja już to kupiłam wcześniej. Nawet jeszcze nie wiedziałam, że gdzieś polecisz.
Tak, masz rację.
Mam jeszcze taką letnią sukieneczkę i to nie jest produkt z działu akcesoria plażowe, ale jak kupowałam jedną torbę plażową, to zobaczyłam właśnie tą sukienkę i mówię, o wow, nie mam jeszcze takiej białej sukienki na lato. Więc mówię, a dobra, wezmę ją i przymierzymy ją wspólnie, dobra? Ale to zaraz, bo w niej sobie zostanę, jeżeli będzie na mnie dobra. Najpierw pokażę Wam,
Coś, co zamówiła mama. Coś, co miała w swoim zamówieniu, ale zobaczyłam to i pomyślałam o Paulinie.
ale w sumie dlaczego?
No bo w sumie jak dla mnie to zbyt prześwitujące.
Aha, no dobra, no to mierzymy. Trochę mi paznokcie wchodzą. Te ażurkowe dziurki? Nie wiem, czy tak można powiedzieć. O, fajne.
No fajne to masz. I okazało się, że najlepsza rzecz z mojego zamówienia jest przeznaczona dla Pauliny.
Fajne. Ej, nie rozumiem, dlaczego kolejna długa sukienka ma rozporek tylko z tej lewej strony?
Nie wiem, taka moda.
To jest jakiś ten myk? Trik?
I wiem jeszcze, dlaczego uważałam, że to nie jest sukienka dla mnie. Ponieważ ja na plaży zakładam rzeczy, które bardzo łatwo ubrać i bardzo łatwo zdjąć. Czyli najlepiej jak coś jest przecinane z przodu, na guziczki, jakaś koszula, właśnie jakieś kimonko.
A ja bym to...
Coś, co nie muszę ubierać przez głowę.
Mhm. A to jest jakaś trudna...
Tak, dla mnie to jest po prostu tragedia. <laughs> No każdy ma jakiegoś bzika.
Okej.
Ja mam takiego.
No tak, bo faktycznie ubieranie ubrania przez głowę to jest skomplikowana czynność. Taka, która wymaga dodatkowych umiejętności.
Może nie dodatkowych umiejętności, ale na pewno cierpliwości, której mi czasami brakuje.
Cierpliwości?
<laughs>
A zobacz, jaka jest szybka w ściąganiu. 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1 i już.
Tak, i fryzura rozciapana.
A ja i tak mam, wiesz, takie beach waves.
<laughs> Makijaż już rozmazany, także o to mi chodzi właśnie, o to mi chodzi.
Ale czy ty się malujesz na plaży?
Nigdy.
No właśnie, to jaki makijaż rozmazany? Ten teraz tak, ale na plaży?
Dobra, powiedz mi, czy ta biała sukienka u ciebie zostaje, czy też nie.
A ja nie wiem, jeszcze przymierzę wszystko i zobaczymy.
Okej.
No i co? Fajna, nie?
Fajna.
O! Ta halka jaka krótka!
Oj, faktycznie.
Ledwo mi pupę
No, wiesz co, jest bardzo, bardzo, bardzo.
Ojej.
<laughs>
A da się? Czekaj. Nie, nie da się.
Ta sukienka jest zbyt ryzykowna.
No dobra, no to zostanę w niej do końca odcinka, bo daje mi najbardziej, nie będę się schylać, bo daje mi najbardziej taki wakacyjny vibe.
Ale się nie schylaj.
I ja wam pokażę, co mamy dalej.
Okej.
Toreb plażowych, torebusiek, torebunień, worków, to ja mam aż nadto, kochani. Różne sklepy, różne przedziały cenowe, różne wielkości. Poszalałam, poszalałam.
No, jestem w szoku.
Najtańsza z nich wszystkich, kochani, Sinsay, uwaga, usiądźcie, bo padniecie. 25,99.
No.
No zobacz, i co, i to nie może być i miejsko, i plażowa torebunia?
No ale jeżeli mówimy o torebuni plażowej, no to co do niej zmieścisz? Kocyk?
Malutki ręczniczek, olejeczek.
Olejki? <laughs> Taki do rąk?
<laughs> Nie, wtedy pakuję facetowi plecak, a ja idę sobie jak damulka po prostu. Wiesz, no i daję sobie tutaj tylko strój kąpielowy, majteczki, staniczek na zmianę i tyle.
<laughs> Okej.
Nie, no po prostu wiesz, właśnie kosmetyczkę swoją, bo właśnie to też nie jest na zapinanie, tu nie ma żadnego zamka, żadnej kieszonki, żadnego nic.
No.
To jest taka torebka w stylu tych takich naszych nie na ręczniki, tylko na koce. Na koce i poduszki. To teraz się tak modnie daje, tu kocyk, poduszkę, nie?
Mhm.
I to sobie tak w domu po prostu na podłodze leży. Ale ja stwierdziłam, bo to było w sumie na dziale z odzieżą, a nie na akcesoria domowe.
Aha.
W sumie kurczę, no może jednak, może... No i co? I źle to wygląda? Tak, to jest właśnie taka fajna torba na taką właśnie, o...
No dobrze, dobrze. Bardzo kolorystycznie pasuje do tej sukienki, do całości, no.
Na taką, no właśnie. Taka zwiewna sukieneczka i taka mała torba ala plażowa. No, co?
No co tam dalej masz?
A już ci pokazuję. Dobra, kolejna biała torba.
No ta jest fajna też.
H&M. Co, nie szło takiej znaleźć? 79,99. Jest mały zameczek?
To jest to samo, co ja mam to jest ta sama, co ja mam pomarańczową.
Nie. Nie, bo ty masz dwie długości sznureczków i masz ją większą i bardziej prostokątną, a ja mam bardziej kwadratową, więc to jest zupełnie coś innego, kochana.
Aha. Okej. Okej, dobra.
No i ona chodzi taki bardziej kolor kremowy. No tak, jest taka średniej wielkości, bo jest taka dość płaska, nie?
No ale już to coś tam już tam włożysz.
Ale już tak, włożysz.
Coś tam już tam dasz.
Tak, także możesz się zastanowić, czy nie chcesz może odkupić jej ode mnie, bo my w tym odcinku moim się zastanawiamy, która jest najlepsza oczywiście. I mam tą samą torebkę w drugiej wersji kolorystycznej.
Też mi się podoba.
O, i to już jest bardziej w moim stylu. Taką bym już chyba zostawiła.
No, fajna jest.
No, fajna. Taki naturalny kolor. Tutaj ponownie jest zameczek w środku, właśnie na klucze, telefon, portfel. Natomiast właśnie trzeba jeszcze swoją kosmetyczkę wsadzić tutaj z jakimiś właśnie drobnymi rzeczami typu słuchawki, czymś, co się po prostu nie zmieści w tej małej kieszonce. No i to już jest też torba takich lepszych rozmiarów, do której coś nie coś wsadzimy, nie?
No.
No dobra, no i mamy coś takiego i to jest ta sama cena, 79,99.
Co tam jeszcze? No nie, no do tej malutkiej to już nic, a nie, myślałam, że po tą malutką sięgasz.
A poczekaj, poczekaj, to zaraz. Mamy jeszcze taki worek, bo nie wszyscy lubią takie eleganckie torby. Są też worki.
Wiklinowe takie, no.
Proszę bardzo, fajny, ładny, mi się spodobał.
Worek też fajny, no.
Ten wzór i te kolorystyczne takie połączenie. To wszystko jest takie kawowo-czekoladowe.
A jest tam zamek? Nie ma.
Nie ma tutaj nic, to jest zwykły worek i kosztował 50 zł.
Oj, to dużo.
Tak, i zastanawiam się właśnie, czego nie zwrócić, no bo jednak za taki worek 5 dych.
5 dych? Gdzie go kupiłaś?
Terranowa. Spodobał mi się, wiesz, ten wzór i w ogóle, ale tak 5 dych, no.
Nie, 5 dych to chyba za dużo.
Lepiej sobie chyba taką torebkę kupić, nie?
Mhm.
Za dwie dychy więcej.
Mm.
Kolejna torebka i tą zostawiam w ogóle na co dzień. Mogę ją wziąć na plażę, nie ma żadnego najmniejszego problemu, ale to jest torebeczka, którą zostawiam przede wszystkim też na co dzień, do takich letnich stylizacji.
Mhm. Mhm.
Mamy tutaj... O, co prawda... O, inaczej. Co prawda nie mamy tutaj w środku kosmetyczki, ani żadnego zamka, ale właśnie mamy znowu... Jak to się nazywa?
Sznurek.
Taki sznur... No ale to nie jest sznurek.
No sznurek, który zamyka tą torebkę, nie?
No tak. Śmierdzi prawdziwą wikliną. No.
No bo to chyba będzie wiklina, wiesz? To chyba będzie prawdziwa, naturalna wiklina.
Przecież to śmierdzi jak w klatce mojego bobika, królika. No powąchaj sobie, no przecież to śmierdzi jak u niego w klatce.
No.
No to chyba wywietrzeje, co?
<laughs> Nie wiem.
Bo ja w ogóle planowałam tą... Ona kosztowała 169 zł, więc jest droga.
Oj.
Droga torebka, ale ona ma tutaj takie, wiesz, ładne paski ze sztucznej skórki, ale mi się po prostu koncepcja tej torebki mega podobała i wczoraj byłam w chmurach i pytałam się babeczki, która miała taką samą, tylko z białymi paskami. Ja ją chciałam kupić, czy ona jest warta tej ceny, czy ona jest taka pakowna, fajna, zadowolona jesteś, że wydałaś 170 zł. A ta babeczka mówi, Boże, rewelacyjna, mam ją i na plaży, i na co dzień, tak sobie latem z nią chodzę i czuję się super. No i mówię, dobra, nie będę taka, kupię ją. Kupię ją, bo ona wróciła ze zwrotu, bo ich już nie ma stacjonarnie i one nawet nie trafiły na promocję, bo tak się laski na nie rzuciły.
Aha.
I mówię, nie ma co, biorę, to po prostu było przeznaczenie. Więc nie mogę jej teraz zwrócić, skoro przeznaczenie powiedziało mi, Paulina, bierz ją.
Okej.
O, i kolejna torebunia.
O, do tej torebki to ty dużo powkładasz.
Telefon, słuchawki drobne i pakujemy chłopaka.
I tyle. I tyle.
<laughs> Albo koleżankę w plecak. No bo ja na przykład tam po Mediolanie chodziłam z plecakiem, co prawda ze swoimi rzeczami, ale jak ktoś chciał coś do mnie wrzucić, to wrzucał, nie?
Mhm, okej.
No więc jakby... Czy tam koleżankę, czy chłopaka, obojętne. Kogoś możecie zapakować. I tutaj znowu mamy taki woreczek dołączony, tylko on w ogóle jest, zobacz, przyszyty do tej torebki.
Okej.
Więc nawet jakby ktoś chciał to szarpnąć i ukraść, to się nie da.
Mhm.
No tylko, że właśnie to jest po prostu kurczę taka cenna, no ale jakby ktoś chciał iść właśnie na plażę i ma taką możliwość, żeby dać rzeczy facetowi, czy tam partnerowi, partnerce, no to spoko, tak.
No to to jest po prostu uzupełnienie stylizacji.
Tylko ona jest krzywa strasznie, widzisz to?
Widzę. Zwróciłam na to uwagę od razu, ale ci nic nie powiedziałam. Nie chciałam cię zranić.
A spoko, ja sobie wymieniłam po prostu na inny model, no bo ta faktycznie jest taka krzywa, krzywiutka. I ona kosztowała 34,99. Duża promocja.
Okej. No.
Duża promocja. Spoko. Na co dzień, nie? Fajna. Ten kolor jest taki ładny Barbie. Dobra, no i to by było na tyle z torebeczek. Idziemy dalej. Mam taką matę, nazywa się to Picnic Blanket Round i jest to piknikowy koc okrągły. O, zobaczcie, jak on się prezentuje. To jest taka mata, taka karimata bym powiedziała. Z tym, że właśnie okrągła. Rewelka. Rewelka, kochani.
Mała.
No ale ja nie muszę na tym leżeć. Siadam sobie tutaj do zdjęcia, biorę sobie, o tak jak tu jest narysowane na przykład kapelutek, zobaczcie. Kapelutek, torebeczkę, klapeczki, słuchawki, czy tam okulary to są. I to daję akurat na ręczniczek. Albo po prostu tak o, nie? Bo na ręczniczku się mogę położyć. Taki ładny mam. O, i jakoś tak sobie to, widzisz, można tam pokombinować. No nie ma to średnicy 2 metry, nie?
No.
No ale fajne.
A wiesz, że ten okrągły to kosztował 120 zł?
Tak?
No.
Fajne.
Drogie. <laughs>
Fajne.
A drogie. Mówi, że jest to tyle warte?
Było większe na chemie, ale już nie było.
Mm.
Fajne, podoba mi się takie.
No dobra, no twoja kasa.
No i taki milutki ręczniczek kupiłam za chyba 20 zł w Biedronce.
No piękny. Teraz wyglądasz jak sprzed 15 lat.
Nie no, sprzed 10. Miałam 12.
Tak opatulona w ręczniczek.
No zawsze i tak siedziałam, nie? Zawsze idziemy już do domu. Idziemy już do domu.
<laughs> Mi się nudzi. Dobra, a masz coś jeszcze?
Mam kilka par butów nawet. Nawet kilka par. A no i tak jak ci mówiłam, ten sam kapelusz, co ty.
No git.
Fajnie w nim wygląda, no.
Ja ten czarny i biały może zostawię. No i git.
Mogę też tak, jakby mi świeciło.
Mhm.
No, on był też tani, nie?
No, on był tani.
On kosztował 49,99.
30 parę złotych chyba kosztował. Ale przecena była na murbeton. Promocja.
Możliwe. I mamy takie buciki typu Birkenstocki. To są chyba jakieś takie klapeczki, sandałki. Takie złote. One były na promocji i kosztowały chyba 6 dyszek. 50,99, czyli prawie 51 zł. To jest pierwsza para. Druga para to są takie buciki podobne do tych twoich, ale jednak trochę inne. Też takie słomkowe.
Ze sznurków bardziej.
Też, o, tak, takie sznurkowe. Gdzie ja tam słomę widziałam? Mamy takie, bo nie miałam czarnych. O właśnie, chciałam w różnych kolorach buty też pobrać, nie? I mam też takie, podobne do tych twoich. To chyba ten sam ten model, ale ja mam takie czarne, bez cyrkoni żadnych. I takie same jak złote, tylko białe. I polowałam na czarne. Czarne są prześliczne, czarne ma moja kumpela i wyglądają naprawdę super. Kupię sobie jeszcze czarne. I one kosztowały 54,99. Mierzymy.
Myślę, że okej, mogłabym mieć takie buty.
No ja też.
<laughs> 5 dych kosztowały? Naprawdę mało. Jaki ty masz rozmiar?
38.
O, to ja bym musiała mieć faktycznie w H&M 39.
Chcesz przymierzyć?
Może wtedy te moje buty wyglądałyby lepiej. No daj.
No, 39 masz, kochana.
Znaczy ja mam je takie idealne też. Znaczy, bo ty też czasami masz 38, czasami masz 39, 37.
Nie, 37, no.
Ale kurczę, no nie wiem, czy potrzebowałabym rozmiar większy.
Mam też takie złote. I jak wyglądają moje stópki ze złotymi bucikami?
No pięknie.
Ale tak czy nie, no?
Prezentują się super.
Tak, no bo ja mogę je zostawić, ale nie muszę chodzić.
No ja lubię tego typu. Ja lubię tego rodzaju buty.
Takie klaczki, laczki, popierdolczki, laczki, klapeczki.
No, ja lubię, więc wiesz.
Laczki, klapki.
Dla mnie jest okej.
Dobra. Jakby powiedział Kacperek, klapcie. To są klapcie, kochani. Klapcie. Przywitajcie moje nowe klapcie.
Nie podobają mi się, bo za mało się dzieje z przodu. To znaczy, no ja nie lubię właśnie, gdy widać całe paluchy.
No taki palec wychodzi dziwnie. Ja też nie. One by musiały być jakoś tak, o, takie schowane.
U mnie tak, tak. I to już mi się podoba, a gdy widać cały paluch i jeszcze tą część nogi, to mi się nie podoba.
To Jezus, to wygląda tragicznie.
Ja lubię, jak właśnie albo jest jeden paseczek, ale też on musi być tutaj, na końcu palców, Albo po prostu, żeby się tutaj działo na całej stopie, a nie tylko tutaj.
Tak, no.
To mi się nie podoba. Na początku myślałam, że kurczę, że fajne buty, ale nie.
No tragicznie. Że fajne buty wzięłam. One idą do zwrotu od razu, od razu, bez zastanowienia dodatkowego. Przymierzyłam, wiem, że nie chcę ich więcej widzieć. Można powiedzieć, że mam podobną sytuację do twojej z tym modelem, że ten sznureczek wokół kostki tak dziwnie właśnie uciska, nie?
No właśnie. I mi się też buty podobały, ale jednak były bardzo niewygodne, prawda?
Podobna sytuacja.
Ta platforma podeszwa jest bardzo sztywna, nie poddaje się.
No. No i mnie też słabo trzymają te paseczki. O, ja się boję, że ja kawałek pójdę i będę miała taką sytuację, nie?
Aha. Mhm. No bo tak są zgrabne, wyglądają ładnie.
Czekaj.
Jezus, jak dziwnie idziesz.
No bo są dziwne. No chyba mam kolejne buciki do zwrotu i muszę poszukać jakichś czarnych, wakacyjnych klapeczek. No i to by było na tyle od nas dla Was w dzisiejszym odcinku.
Możecie napisać, która z nas spisała się lepiej, polując na plażowe produkty. Myślę, że znam odpowiedź, no ale możecie głosować, a nuż widelec się zdziwimy.
Ty masz na pewno więcej ubrań, a ja dodatków. Ja mam dużo torebek i to zrobiło robotę w tym odcinku, nie?
Chyba tak, bo w sumie buty też pół na pół.
Tak.
No, czapki w sumie te same, kapelusze.
Tylko może jakąś też lepszą energię miałam.
Może. Może tak. Może nie byłaś tak od razu zniechęcona, bo u mnie to były zakupy przed wczasami. Ja bardzo chciałam. Ja bardzo chciałam, wiesz, tu był mus. A u ciebie to tak albo zostanie, albo nie zostanie, albo będę miała, albo nie będę miała. Co los pokaże, a u mnie to był, wiesz, mus, presja. No. I co wyszło?
No dobra, kochani.
Nic nie wyszło.
Dziękujemy Wam za to, że byliście właśnie w tym odcinku razem z nami. Mamy nadzieję, że się Wam on podobał. Zostawcie po sobie ślad. No i jak zawsze zapraszamy Was do śledzenia naszego letniego maratonu odcinków. Wbijajcie na naszego Instagrama oraz TikToka i widzimy się w kolejnym odcinku na kanale i córko.
O matko. Pa, pa, kochani.
Bajo. Zagrzebane pod górą ciuchów zginęły mi na moment sztućce plastikowe, które kupiłam właśnie z myślą o plażowaniu. Często jest tak, że chcemy zjeść jakiegoś kebaba na plaży, nie wiem, jakieś lody, cokolwiek. Dają nam tam takie sztućce zrobione z takiego cienkiego plastiku, który się po prostu łamie w momencie, kiedy coś kroimy. Tutaj mamy sztućce z takiego twardego plastiku, tak by mi się wydawało. Są jakieś takie porządniejsze, chociaż faktycznie się trochę wyginają, ale mam wrażenie, że i tak są trochę porządniejsze od tych Które dają nam jako jednorazowe w restauracjach. I taki zestaw sztućców kosztował 10 zł. Więc myślę sobie, że warto się w taki produkt plażowy również zaopatrzyć i po prostu właśnie wrzucić do torebki czy plecaka w momencie, kiedy wybieramy się na plażę i co? Jest dobrze? Jest dobrze. Jest tanio? Jest tanio.